Niezależnie jaki kredyt udzielamy w banku, musimy o, o ocenę zdolności kredytowej dokonać, natomiast no, biorąc pod uwagę, w jakim stanie gospodarstwo jest po suszy, jesteśmy bardzo tutaj wyrozumiali i staramy się, aby te dokument, liczba dokumentów była ograniczona do absolutnego minimum. Tak, ale informacja o gospodarstwie, informacja o rodzaju produkcji, to rolnik standardowo składa i to nie jest e, dużym problemem. Może warto przypomnieć e, to, że rolnik ma czas dwanaście miesięcy od czasu e, szkody, czyli w tym przypadku, w naszym przypadku suszy, do zgłoszenia się do banku. Czyli to nie, nie ma konieczności natychmiastowego e, następnego obecności w banku, tylko jest na to dwanaście miesięcy. Oczywiście, jeżeli jest susza, szkoda, no to jak naj, najszybciej należy ją e, zlikwidować. To jest raz przez, na przykład, jeżeli się uda, nowe nasadzenia czy, czy, czy zasiewy, aby uniknąć jak naj, najkrótszym, naj, największej straty w prowadzonej produkcji.